Do neta właśnie wyciekło ogrom informacji na wielki event i poznaliśmy dokładną godzinę jego startu. Na wyspie został aktywowany kolejny etap eventu i można powiedzieć, że wielki event już startuje. Wiemy, kiedy do gry trafi współpraca z Ferrari oraz mamy informację o nowej mapie na reaktywacji. Siemanko wszystkim, ja jestem Miigao i witam was po raz kolejny na filmie z eventu, nowości i wycieków, lecz zanim one, to teraz macie zwycięzcę naszego ostatniego konkursu. Jeżeli to ty chcesz zgarnąć prezent za 300 fałdolców, to zostaw łapeczkę do góry i suba z dzwonem, bo ponad 50% z was tego nie robi i przypominam jako Epic Partner o kodziku Kicia, tak jak te kozaki, i o komentarzu z nickiem. Dobrze kochani, przejdźmy sobie do dzisiejszych informacji, bo mamy tego wszystkiego naprawdę bardzo i to bardzo dużo, a najwięcej mamy informacji w temacie wielkiego eventu, lecz zanim informacje o evencie, mam dla was małe informacje na temat pewnej kozackiej współpracy, jaka niebawem powróci do Fortnite'a. Ci, którzy oglądali moje ostatnie filmy na kanale, na pewno bardzo dobrze pamiętają, że wspominałem wam tam, że na dniach do gry trafi ponownie współpraca z Ferrari i wiedzieliśmy o tym, bo Fortnite dodał kilka wzmianek o niej do plików, a nawet dodał styl Lego do starych skinów Ferrari. Teraz właśnie pojawiły się nowe informacje w temacie całej tej współpracy i została ona potwierdzona i wiemy już, że na dniach zostanie dodana do gry i z wszystkich znanych nam wycieków trafi ona jakoś 29 maja, czyli zaraz po kolejnej wielkiej aktualizacji. No i oczywiście nie trafi ona zaraz po aktualizacji, lecz wraz z jej dodaniem do sklepu z przedmiotami po kilku dniach powrócą stare skiny z tej współpracy, te widoczne tutaj, i każdy z was ponownie będzie mógł je zakupić i spodziewajcie się również jakiegoś nowego skina, lecz na pewno otrzymamy jeszcze nowe auto Ferrari. Będzie to dokładnie ten model widoczny teraz w tle i model ten zostanie przeniesiony z gry Rocket League prosto do Fortnite'a, więc wszyscy posiadacze tego autka w Rockecie otrzymają te autko zaraz po nowej aktualizacji do swojej szafki. Ja sam osobiście cieszę się, że współpraca ta powraca, bo była to jedna z przyjemniejszych kolabów, jakie trafiły do gry i widzowie, pamiętajcie, że ta kolejna aktualizacja będzie jedną z ważniejszych, jak nie najważniejszych aktualizacji w tym sezonie. Wszystko dlatego, że po tym update'cie po pierwsze będziecie mogli latać po wyspie Niszczycielem Gwiazd, czyli tym wielkim statkiem, i będzie to działało tak jak Godzilla w sezonie pierwszym, a dodatkowo sama aktualizacja będzie ostatnią w tym sezonie, więc będzie to też update eventu. A skoro wspomniałem wam chwilkę temu o evencie, to do jego tematu teraz sobie przejdziemy, ponieważ w ostatnich godzinach wydarzyło się w jego temacie naprawdę sporo, bo przykładowo poznaliśmy dokładną godzinę jego startu, a na wyspie wczoraj rozpoczęły się pierwsze jego etapy. Tak dokładnie widzowie, nie przesłyszeliście się, wczoraj w grze został aktywowany kolejny etap eventu, lecz nie był to nowy etap gwiazdy na wyspie, jak od początku sezonu wam wspominałem, tylko co ciekawe, był to nowy etap portalu duchów, który ostatnio pojawił się na wyspie. Tak dla przypomnienia, To po tej niedawnej wielkiej aktualizacji na wyspie został ponownie dodany portal duchów, a wraz z jego trafieniem zaczął się on elektryzować i wyglądało to mniej więcej tak i wspominałem wam wtedy, że w plikach są jeszcze 3 pliki wideo te tutaj, które zostaną użyte właśnie przy tym portalu. No i co ciekawe, efekty te zostały aktywowane na wyspie dokładnie wczoraj po południu i sam portal prezentuje się obecnie tak jak widzicie tutaj i ponownie jak w poprzednim sezonie portal na wyspie został aktywowany i widzowie już oficjalnie mogę powiedzieć, że przygotowania do eventu właśnie się rozpoczęły. Z wycieków, jakie trafiły po ostatniej aktualizacji tej wielkiej, mogliśmy się dowiedzieć, że portal ten na teraz będzie miał 3 etapy, więc prawdopodobnie w kolejnych dniach aż do nowej aktualizacji co kilka dni będą aktywowały one coś nowego i portal będzie się po prostu jeszcze bardziej świecił. Przy okazji tutaj muszę jeszcze dodać widzowie, że nie są to jedyne etapy eventu, jakie będą na nas czekały i teraz widzowie praktycznie, że codziennie będzie działo się coś nowego w jego temacie, bo sam wielki event startuje już za 13 dni. A jak o starcie eventu mowa, to teraz przejdźmy sobie do jego tematu, ponieważ do neta wyciekła właśnie dokładna jego godzina startu. Temat ten został nam podany przez tego leakera tutaj, który już ostatnio napisał nam, że wielkie wydarzenie odbędzie się o 20:30 naszego czasu europejskiego. Co jednak ciekawe, inni leakerzy informowali nas, że event odbędzie się nie o 20:30, tylko o 21:00, ale mimo wszystko wielkie wydarzenie Star Warsów, w której weźmie udział Gwiazda na niebie, Portal na wyspie, Palpatine i inne postacie Star Wars odbędzie się wieczorem 7 czerwca. Przed startem samego eventu na wyspie Fortnite pojawi się również specjalne odliczanie do niego, które już dokładnie wskaże nam godzinę jego startu, więc wyczekujcie, ponieważ samo odliczanie do startu eventu będzie pokazywało nam dosłownie dokładną godzinę. Tutaj też dodam, tak w formie ciekawostki, że godzina ta wzięła się z tego, że wydarzenie, które wystartowało w grze wczoraj z darmowym skinem, kończy się właśnie 7 czerwca o 20:30, a dodatkowo o tej samej godzinie ma zakończyć się obecny sezon według karnetu. Co jednak ciekawe widzowie, w temacie samego eventu to dopiero początek informacji, a kolejna z nich jest również powiązana z godziną jego startu, ponieważ według informacji od pewnego leakera zaraz po zakończeniu wielkiego eventu rozpocznie się od razu przerwa techniczna. Temat ten został nam podany przez tego leakera tutaj, który napisał nam, że właśnie do neta trafiła bieżąca rozpiska aktualizacji do końca czerwca i jest ona w tle i z rozpiski tej wynika, że aktualizacja nowego sezonu będzie miała miejsce 7 czerwca. Dalej w poście napisał, że może być tak, że zaraz po wielkim evencie w grze rozpocznie się przerwa techniczna, po której kilka lub nawet kilkanaście godzin później zostanie dodany nowy sezon trzeci rozdziału 6 i teraz ciężko jest powiedzieć, jak to wszystko będzie wyglądało.
No i dobra, w tym temacie mamy teraz dokładnie dwie opcje, albo po evencie w grze od razu rozpocznie się przerwa, po chwili trafi aktualizacja i późnym, dość naprawdę późnym wieczorem zostaną włączone serwery, albo po evencie gra zostanie wyłączona, pojawi się ekran przestoju, rano rozpocznie się aktualizacja i serwery wrócą dopiero po południu. W każdym razie widzowie, jedno w tym wszystkim jest dzięki temu pewne, po wielkim evencie Star Warsów gra na 100% zostanie już wyłączona, a wy zaraz po zakończeniu eventu nie będziecie mogli sobie zagrać już w sezonie Star Warsów, czyli mini sezonie pierwszym, więc lepiej nagrajcie się do 7 czerwca, bo potem już Star Warsów prędko nie będzie. Skoro znacie już wszystkie nowe informacje na event, przejdźmy sobie teraz do tematu pewnej nowości, o której miałem okazję poinformować was wszystkich przedwcześnie, ale mało osób wtedy w to uwierzyło, a chodzi tutaj o nową mapę na reaktywacji. Jakiś czas temu wspominałem wam, że nowa mapa na reaktywacji może zostać wprowadzona do gry, gdy obecny darmowy skin za poziom na reaktywacji zostanie usunięty i co ciekawe nie myliłem się, a temat ten w ostatnich dniach podał leaker Fire Monkey. Napisał on, że zadania o darmowego skina na poziom w reaktywacji zostały przełożone na 27 czerwca z 22 i dodatkowo poinformował nas on, że wraz z usunięciem tego skina 27 do gry trafi nowa mapa w tym trybie i ma być to mapa rozdziału drugiego sezonu drugiego. Sama wyspa będzie zawierała takie lokacje jak rekiny, tamę, agencję Midasa, jacht i inne kultowe lokacje właśnie z tamtej wyspy i wiemy to, bo ta mapa już jakiś czas temu wyciekła, a jej oficjalna premiera będzie miała miejsce w trakcie już nowego sezonu trzeciego. Wraz z dodaniem tej mapy spodziewajcie się dodatkowo, że w trybie tym zmieni się lekko loot pool i na wyspach tych będziecie mogli zdobywać inne przedmioty, a co do tego, jak będzie można zagrać na tej mapie, to tak jak reszta, będzie się ona oczywiście rotowała. No i przez pierwsze dni będzie dostępna tylko ta mapa, a reszta wróci dopiero później i widzowie dodatkowo spodziewajcie się, że wraz z tym do gry trafi kolejny darmowy skin, bo na tym trybie co chwilę pojawiają się darmowe skiny na poziom. Ten obecny to już drugi darmowy skin w tym trybie, który został wydany z okazji nowej mapy, więc będzie to kolejna dobra okazja, aby Fortnite wydał do nas kolejnego skina za wbijanie poziomu dla dosłownie wszystkich graczy. No i oczywiście pamiętajcie, że nie wiemy, czy pojawi się tam darmowy skin, ale wyczekujcie, bo już niebawem zapewne te informacje poznamy. Na teraz są to wszystkie najważniejsze informacje w temacie eventu, nowości, współpracy i reszty, a jeżeli chcecie kolejne odcinki w tych tematach, to zostawcie łapeczkę do góry i komentarz event, a nie dość, że już niebawem na kanale trafi taki odcinek, to dodatkowo dostaniecie ode mnie serducho w komentarzu. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się on spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów. No i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku, a my widzimy się już dzisiaj na live wieczorem i jutro na filmie rano. Yo!